Cześć, siemanko! Dzisiaj zbudujemy sobie mini japońską żabkę. <laughs> Mam tutaj pełne pudełko, pełne pudełek <laughs> niespodzianek, w których są po prostu różne elementy do zbudowania jakby właśnie takiego mini sklepu japońskiego, trochę właśnie, no jakby to była nasza polska żabka. Powiedzcie mi proszę jeszcze jedno, czy znacie Kirby'ego albo Hatsune Miku? Chyba tak to się wymawia, ale nie wiem, nie jestem pewna. Bo widziałam na stronie, gdzie zamawiam te zestawy, że jest na przykład właśnie do zbudowania pokoik Hatsune Miku albo sklep spożywczy Kirby'ego. I chciałabym to zamówić i też wam nagrać, ale nie wiem, czy wy w ogóle znacie te postacie, więc jeżeli ich nie znacie albo znacie, to mi napiszcie w komentarzach i koniecznie zostawcie też dużo łapek w górę pod tym filmem, żeby wtedy zobaczyć kolejne odcinki właśnie z budowania jakichś sklepów, pokoików, kuchni i tak dalej. No dobra, to lecimy budować. Zamieniam się w Agę budowniczego. <laughs> 8 pudełek niespodzianek gotowych już do otwarcia. Moja pinseta też jest już gotowa, bo tu będą, wiecie, naprawdę małe rzeczy, więc trzeba będzie sobie jakoś radzić. No i tutaj widzicie, już złożyłam mój malutki sklepik, który właśnie był jakby złożony z tego pudełka, no nie? Tam trzeba było powycinać. I takie oto mamy już tutaj, widzicie, jakąś ladę, mikrofalę do podgrzewania pewnie jedzenia. Dołożyłam tutaj kilka jeszcze ode mnie rzeczy, w sklepach przeważnie takich jak Żabka. Jest też lodówka na jakieś napoje, tutaj jeszcze jakaś lada dodatkowa, bo na pewno będzie dużo rzeczy, więc trzeba gdzieś to wszystko upchnąć. Uprzedzam od razu wasze pytania, że nie kupiłam tego w Polsce, tylko normalnie ściągałam to z Japonii czy tam z Hongkongu, więc jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie to kupiłam, to możecie napisać do mnie na Instagramie, to wtedy wam podam, jak ta strona się nazywa. I mamy tutaj już chyba jakieś jedzonko. Ja najbardziej czekam, słuchajcie, na kasę fiskalną. <laughs> Oh my God, Jesus Christ. Tu musimy, słuchajcie, sami złożyć zestaw. Taki, wiecie, jakby gotowe danie. Tu mamy chyba jakiś ryż. Tutaj jakieś mięsko. Ja nie wiem, gdzie ja to powinnam poukładać, żeby to było dobrze. Dobra tam, ja tu jestem sprzedawcą w Żabce, więc ja decyduję, jak ma to być wszystko ułożone. O, proszę bardzo. I tu jeszcze... Nie, czekajcie, to już mi się tu nie zmieści. Może to jest do czegoś innego. Tutaj mamy teraz zamknięcie. O Boże, jak krzywo. W tym zestawie było tutaj jeszcze takie, nie wiem, jakieś ciasteczko. I mamy tutaj jeszcze, nie wiem co to jest, jakiś placek ziemniaczany.
<laughs> Nie wiem. A, bo tu jeszcze trzeba powycinać rzeczy. Nawet jest jakiś magazyn japoński. Scoop się nazywa. Na razie w naszym sklepiku mamy bardzo mało rzeczy, ale już je oczywiście rozstawię. Jest jedno jedzonko, jest gazetka i jest ciasteczko, o, które zleciało na ziemię, ale to nieważne. <laughs> Lecimy otwierać kolejne pudełeczko niespodziankę. Serio, mam nadzieję, że tu będzie kasa. Wiecie, ja jestem Grażyna i po prostu tej kasy fiskalnej najbardziej nie mogę się doczekać, ale nie, nie ma tu kasy, ale mamy jakieś inne fajne rzeczy dziwne. Jest maciupeńkie opakowanie na chyba właśnie jakieś nuggetsy? Nie wiem, czy w Żabce są nuggetsy, możecie napisać, chociaż tam teraz w tej Żabce to ostatnio wszystko już jest, nie tylko hot dogi, więc może takie kule mocy <laughs> też są dostępne. Patrzcie na to, jakie to jest cute. Tu mamy opakowanie od loda, tu jest normalnie, słuchajcie, patyczek, który musimy wsadzić tutaj. O, jest dziura, widzicie? Cyk. Wsadzamy i teraz do opakowania. Tylko czy ono jest tu gdzieś otwarte? Jest, patrzcie. <laughs> Normalnie lód w opakowaniu, ale sztos. Tylko wiecie, jaki jest problem? Ja nie mam tutaj nigdzie... A nie, mam lodówkę. Chociaż to powinien być chyba zamrażalnik, no nie? No ale dobra, włóżmy na razie tutaj. Nie roztopi się, tak wiecie, od razu. Trochę wytrzyma. O lol! Tu mamy, słuchajcie, jakąś książkę w ogóle. Ale książki w Żabce to ja nie widziałam. W kioskach są jakieś tych, wiecie, in medio czy coś takiego, no nie? Takie jakieś komiksy czy coś takiego. Ale w Żabkach książek nie ma, ewentualnie chyba tylko jakieś gazetki. I mamy kolejne picie do obklejenia i to jest chyba, słuchajcie, jakaś podróba Coca-Coli. Pucci Cola to się <laughs> nazywa. Pucci Cola, co za nazwa dziwna. Czekajcie, tu u góry chyba to powinnam nakleić. O, tutaj. Tak, cyk. W miarę prosto, żeby to było. I mamy, słuchajcie, kolejny napój w kolekcji. Jak na razie ten mój sklepik wygląda jeszcze bardzo biednie. Nikt by raczej nie chciał w nim nic kupować, bo po prostu nic tu nie ma za bardzo do kupienia. <laughs> Więc otwieramy dalej, otwieramy dalej. Uuu, tu jakieś duże rzeczy. Czekajcie, tu jest jeszcze... O, bo tu zawsze są, wiecie, taka książeczka zawsze jest.
z której trzeba bardzo często powycinać jakieś rzeczy dziwne. Ale to zaraz sobie zobaczymy i co my tutaj ciekawego mamy. O Boże, to jakiś makaron z psią karmą jest? No przyznam wam się szczerze, że nie wygląda to zbyt zachęcająco. Nie wiem, co to jest i nie wiem, czy chcę w ogóle wiedzieć. Ja zaraz spróbuję przetłumaczyć tą naklejkę, bo jestem mega ciekawa, co to jest tutaj do jedzenia. Mamy tu jeszcze, zobaczcie, takie jakieś malutkie ciasteczko. I tu mamy jeszcze mleczko, chyba mleko. A nie, to jest mleczna herbata w ogóle. Lol, że wiecie, herbata z mlekiem. O Chryste, jak to nakleić? To chyba jakoś tak? Tutaj? O Jesus, na pewno coś źle zrobię. Załóżmy, że jest ok i mamy tutaj nawet jeszcze słomkę do tego. Przyznam wam się szczerze, żebym się napiła tej, nie wiem, mlecznej herbaty. Ja kiedyś sobie zrobiłam herbatę z mlekiem i była nawet spoko. O nie, tłumaczy mi z tyłu jakieś rzeczy. No nie, ja chcę to, żebyś przetłumaczył. O, czekajcie, coś tam złapało przez chwilę. Co tam jest napisane? Sos mięsny? Czyli to jest makaron z mięsem po prostu? Specjalny sos mięsny. To pudełko wydaje się takie ciężkie. Tu chyba będzie kasa, mówię wam. Czuję to, czuję to po prostu, że tu będzie kasa. Bo jak ja mam sklep prowadzić, a nie mam kasy fiskalnej? O! Tak to ona! Wiedziałam, wiedziałam, moi drodzy. Dobra, co tu mamy jeszcze ciekawego? Pieniądze nawet nam dali! Wow, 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 wow! O, holy moly makaroni, patrzcie na to! Ta kasa się normalnie nawet otwiera! Kasetka oczywiście nie może być pusta i dali nam też tutaj monety. Czekajcie, nie chciałabym ich pogubić. Cyk, cyk, cyk. Dobra, wszystkie monetki proszę tutaj wpaść. A się zastanawiam, co to jest, słuchajcie, to malutkie tutaj. Co to takie czerwone? Co to jest, kapsułka do prania? <laughs> W sensie tak wygląda, <laughs> ale to chyba nie jest to. Karta chyba. Czemu ona taka z tyłu jakaś jest dziwna, że jakieś czerwono-żółta? Bardzo to dziwne. Okleiłam już tą kasę. Tutaj widzicie, ona jest tak z dwóch stron, ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy tutaj, słuchajcie, czytnik normalnie do produktów. Cyk, taki fajny. Tu mamy jeszcze, to jest terminal chyba, ale nie wiem, gdzie mam go wsadzić. Na pewno jest jakieś miejsce dla niego, ale nie wiem gdzie. Czajcie to, że tutaj dali nam nawet miniaturową taką kartę, wiecie, prepaid, jak chcecie sobie, nie wiem, doładować telefon albo jakiegoś Steama czy tam Xboxa. I w ogóle patrzcie na to. Ta kapsułka do prania to nie była kapsułka do prania, <laughs> tylko to jest sos do jakiegoś tego kurczaka tutaj.
A ja to do kasetki z pieniędzmi włożyłam, o Jesus. Ketchup i musztardę. Mamy już kasę, więc tak naprawdę możemy otwierać nasz sklep. Jest biednie, ale cicho, będzie lepiej. <laughs> Za chwilę będzie lepiej, na pewno. Poproszę o więcej jedzenia. Tak, pyszne jedzenie. O, mamy jakiś, patrzcie, kubek taki chiński z chińską zupką. Ale sztos! Czy ja to w ogóle dobrą stroną naklejam? Chyba tak, nie? Nie wiem, dziwne te naklejki, <laughs> słuchajcie. Ja nie lubię naklejać takich rzeczy. Patrzcie, znalazłam pokrywkę, wszystko się zgadza. Jest zupka chińska, proszę bardzo, cyk. Piękna zupka miniaturowa chińska. <laughs> Patrzcie na to, tu mamy jeszcze taki mały ryżowy trójkącik. Właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało. Chyba onigiri, ale jeżeli się mylę, to mnie możecie poprawić. To się nazywa Pucci Energy. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Trochę jak jakieś takie, nie wiem, danonki. <laughs> Są chyba takie, nie? I jakieś takie musy dla dzieci. Ale tu jest w ogóle napisane Energy, więc wydaje mi się, że to jest chyba jakiś energetyk, ale w takim dziwnym opakowaniu. To też jest, słuchajcie, energetyk, tylko w jakimś, nie wiem, złotym opakowaniu i w ogóle w butelce. U nas w Polsce są przeważnie w puszkach, no nie? Ale w Japonii może właśnie nie ma puszek, tylko są butelki, kto wie. No chyba że to jest jakiś ostry sos. O mój Boże, afera! Tu zostały jeszcze rzeczy do zupki chińskiej! A ja już ją zamknęłam! O nie, trzeba je wsypać tam! No tak, to było trochę, słuchajcie, dziwne, że w zupce chińskiej był tylko <laughs> sam suchy makaron bez niczego. A tu jeszcze mamy, zobaczcie, jakiś ten proszek. Tutaj, oj, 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 to chyba nie jest do zupki chińskiej, to jest chyba jakaś karta? Ale nie wiem, co to jest za karta bankomatowa. I tu jeszcze mamy do tej zupki coś takiego dziwnego, zielonego. I mamy jeszcze, o, te, jak to się nazywa? Pałeczki, pałeczki, o, ale czy ja zamknę to z tymi pałeczkami? Nie wiem. Jakoś spróbuję. Będzie już takie, wiecie, trochę otwarte. Że ktoś chciał sobie zajrzeć, co jest w środku w zupce, <laughs> zanim ją kupił. Lecim z kolejnym pudełeczkiem. Ogólnie oprócz tego zostały mi jeszcze tylko dwa niestety. Za szybko je otwieram, a to są takie fajne rzeczy. Uuu, a co to takie duże? Czemu tu jest jakaś... <gasps> To jest torba na zakupy. W ogóle słuchajcie, ten sklep chyba nazywa się Pucci. Dlatego tutaj było tak dużo nazw właśnie z tym Pucci, nie wiem, Pucci Tea i tak dalej. Czyli to nie jest żabka, tylko sklep Pucci. No dobra, <laughs> niech będzie. Kolejna bardzo dziwna jedzeniowa rzecz. Obstawiam, że chyba to są krewetki, ale co to jest tutaj naokoło? Nie wiem, <laughs> jakiś budyń.
Budyń chyba z krewetkami. Czy uda mi się to przetłumaczyć? Co tam jest napisane? Lepki? Lepki? Ale co lepki? Krewetki w lepkim sosie? Jest kolejna rzecz do poskładania i tym razem jest to, słuchajcie, sałatka. Totalnie nie mam pojęcia, z czym ona jest. Tutaj to na pewno wiem, że jest sos, <laughs> to w miseczce. Tu jest chyba jakaś kukurydza, która mi wypadła. I mamy tu jeszcze coś białego. Nie wiem, bardzo to dziwne wszystko <laughs> jest. Dziwne rzeczy jedzą w tej Japonii czy tam Chinach. Powoli zaczynam nie mieć miejsca w moim sklepie. Nie wiem, gdzie mam już to wszystko tutaj układać. Teraz już jesteśmy powoli wyposażeni na fulla. No dobra, w lodówce jest jeszcze trochę miejsca. I idealnie się składa, że w lodówce mam jeszcze trochę miejsca, bo właśnie mam tutaj jeszcze napój w puszce, który jest chyba o smaku jakiegoś kwiata albo mandarynki, nie wiem, nie mogę tego <laughs> rozszyfrować po tym małym obrazku. Ale jeżeli to by był napój z jakichś kwiatów, to też bym chciała spróbować. Tym, tyry, tym, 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 to jest chyba najlepsza rzecz ever, <laughs> jaką widziałam z tego zestawu. To jest gazetka kocia! <laughs> Z samymi kotami, nie? Ja nie wiem, czy to jest gazetka dla ludzi, którzy lubią koty, czy to jest gazetka dla kotów, żeby sobie pooglądały inne koty, nie? <laughs> Ale wygląda przeczadersko. Możecie w ogóle w komentarzach napisać, ale jak już obejrzycie cały filmik, co byście kupili z mojego mini sklepu, czy w ogóle coś byście chcieli z niego kupić. Dobra, tu mamy, widzę, kolejną gazetkę z jakąś panią, która się kąpie w mleku. Oh my god, to <laughs> może być bardzo podejrzana gazetka. Ja po prostu nie wierzę, tu nawet trzeba złożyć samemu kawę. <laughs> Wlałam kawę. A, czekajcie, to nie jest zamknięcie, to był jogurt. <laughs> Mamy też trójkątne kanapki i rzeczywiście takie w Żabce też są, dosłownie takie same. W ogóle dużo rzeczy, nie? Takie są, wiecie, jakby podobne, które my mamy. Wiadomo, trochę się różnią, bo my na przykład nie mamy makaronu z psią karmą na przykład, jako polewa, <laughs> jako sos. Ale tak naprawdę wszystko inne się zgadza. Tutaj mam, zobaczcie, nawet jakiś jogurt albo serek, twarożek. Ciężko jest powiedzieć, co to jest, ale rzeczywiście u nas w Żabkach też można coś takiego kupić. Zresztą, czego to już nie można kupić w tej Żabce, nie? Wszystko można kupić. Tutaj mamy coś jeszcze bardzo dziwnego. Nie wiem, co to jest. Jakaś bułka, ale zobaczcie, trzeba to tutaj tak nakleić jakoś. O, cyk. Tu jest chyba jakaś sałata i pomidorki.
Albo nie wiem, chociaż to nie wygląda na kanapkę, to wygląda na suchą bułkę. Wiecie, czego mi tutaj jeszcze brakuje? Jakichś słodyczy, bo nie mamy nic słodkiego, więc mam nadzieję, że w ostatnim pudełku będzie coś słodkiego, bo moim zdaniem powinno coś być. W sensie wiem, był tam jakiś jeden lód czy coś, ale może jakieś pączki. <gasps> Koszyk nawet dostaliśmy, oh my god, so cute! Dobra, jeszcze zobaczmy tutaj karteluszkę, co tu jest. Czy coś tu trzeba wyciąć? Coś na pewno by trzeba było. A, tutaj są chyba jakieś jeszcze promocje. Mamy do wycięcia nawet paragon, zobaczcie. <laughs> Możemy paragon sobie przygotować. Dobra, tutaj też są jakieś fajne rzeczy. Jezus Maria! Patrzcie na to, chipsy normalnie i muszę je włożyć do paczki, a później ktoś będzie je jadł. <laughs> Jak ja swoimi paluchami dotykałam. Ale zobaczcie, jak te chipsy fajnie wyglądają. Serio, jak prawdziwe, malutkie chiperki. I to są chyba jakieś zwykłe solone. Ja akurat z takimi nie przepadam. Chuchi Specjal! Tak się właśnie ten napój nazywa. Chuchi Specjal. <laughs> A to na pewno tutaj powinnam nakleić? Jakoś tak, nie wiem, za mała trochę ta naklejka, no ale dobra, nie... Co? Chyba coś źle zrobiłam. <gasps> To powinno iść na puszkę. O nie, ratunku, odklejamy, odklejamy, akcja odklejanie. Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało. Patrzcie na to, wszystko, wszystko, wszystko w porządku. O nie, jeszcze, o źle. O Boże, jak krzywo! Mi się wydaje czasami, że ja chyba jak byłam dzieckiem, to za mało mi rodzice dawali, wiecie, rzeczy manualnych do wykonywania. <laughs> I teraz w dorosłym życiu <laughs> ja mam jakieś problemy, nie? A jeżeli chodzi o to, to ja myślałam, że to jest, wiecie co, jakieś mleko, a to nie jest zdecydowanie mleko. Na tej naklejce są tutaj w ogóle, nie wiem, jakieś żółtka, jajka czy coś takiego, jakieś zielone kulki. Mamy tutaj jeszcze coś dziwnego w opakowaniu. Wygląda to znowu mi jak jakieś przysmaki dla psa, <laughs> ale wydaje mi się, że to może być jakaś, wiecie, suszona wołowina czy coś takiego, tak to przynajmniej wygląda, albo nie wiem, płaskie kabanosy. Mamy tutaj kolejne takie trójkątne sushi i myślałam w pierwszej chwili, że to są corn dogi, że wiecie, parówka w cieście, ale to nie jest to. To wygląda trochę jak te takie, wiecie, ziemniaczki nabijane, ale to też chyba nie jest to. To znowu mi wygląda jak przysmak dla psa. <laughs> Kombinuję teraz, jak zrobić tutaj dobre zdjęcie na miniaturkę, a wy, moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej takich filmików z budowania takich miniaturowych rzeczy, to zostawcie tutaj dużo łapek w górę. Pa, pa!